USA. Potwierdziły się obawy epidemiologów. Stany Zjednoczone. Potwierdziły się obawy epidemiologów. Wzrost zgonów. 1170 osób zakażonych koronawirusem zmarło w ciągu ostatniej doby w Stanach Zjednoczonych, poinformował w nocy ze środy na czwartek 9-10 września Uniwersytet Johnsa Hopkinsa w Baltimore. W minionych 24 godzinach stwierdzono 33 205 zakażeń wirusem SARS-CoV-2. Najnowszy raport pokazuje, że potwierdzają się już obawy amerykańskich epidemiologów, którzy we wtorek przewidywali na najbliższe dni przyrost w wykrywanych przypadkach SARS-CoV-2. W trakcie długiego weekendu ze świętem pracy Labor Day, przypadającym w miniony poniedziałek, Amerykanie często nie przestrzegali zaleceń i nie zachowywali dystansu w barach i restauracjach. Według danych Uniwersytetu Hopkinsa od początku pandemii koronawirusem w USA zakaziło się 6 358 247 osób, zmarło 190 727 osób. Stany Zjednoczone są krajem najbardziej na świecie dotkniętym epidemią SARS-CoV-2. Pod względem liczby zakażeń najbardziej poszkodowana jest Kalifornia, gdzie do tej pory stwierdzono ponad 747 tysięcy przypadków infekcji. Następne na tej liście są Teksas, Floryda i Nowy Jork. Z kolei pod względem śmiertelności przoduje Nowy Jork, który wprawdzie przestał już być epicentrum pandemii w USA, ale nadal tamtejsza liczba zgonów, wynosząca ponad 25 tysięcy, nie została przekroczona w żadnym innym stanie. W New Jersey stwierdzono dotychczas ponad 16 tysięcy przypadków śmiertelnych, w Teksasie ok. 14 tysięcy, w Kalifornii ponad 13,9 tysięcy, na Florydzie ponad 12 tysięcy. Instytut Oceny Zdrowia Uniwersytetu w Waszyngtonie przewiduje, że 3 listopada, czyli w dniu wyborów prezydenckich w USA, w kraju tym może być ok. 258 tysięcy zgonów, natomiast na koniec roku, według wyliczeń, będzie prawdopodobnie 400 tysięcy przypadków śmiertelnych.